Witam, widzowie, w tym filmie wam pokażę wszystkie miejscówki Crime z serwera Adrenalina RP. Więc jesteśmy już na pierwszej miejscówce. Tutaj jest pralnia. Tutaj się bierze zlecenie. Zgaduję, że to też jest legalna praca. I normalnie można tutaj na kurierce jeździć. No ale też chyba można sobie tutaj wyprać sianko, tak? Więc tutaj jest pierwsza miejscówka. Na mapie wam przybliżę. Na dokach 10 108 działka. Tak to się prezentuje. Dojechaliśmy już na drugą miejscówkę, czyli na Dark Shopa. Dark Shop znajduje się w tym miejscu na działce, no obok działki 4001 i 4003. Tutaj taki mała kropka. No i są klameczki, jakieś kajdaneczki, wytrychy, wiertło, amunicja. Tutaj na mapie to się znajduje. Na tym zakręcie tutaj. Dobrze, widzowie, dojechaliśmy już w kolejne miejsce, czyli zbieranie mety. Tutaj jest kółeczko, podbiegamy sobie, klikamy E i zbieramy narkotyki, tak. Znajduje się to na działce, nie powiem wam, bo nie ma. No ale tutaj się znajduje przy morzu, tak. Tutaj na tej, nie wiem, jak to się nazywa, na tym soplu. Tutaj jest zbieranie mety, tak to jest na mapie. Teraz was zabiorę do przerabiania mety. Dobrze, widzowie, dojeżdżamy już na kolejne miejsce, czyli przeróbkę mety. Tutaj się znajduje na takim dość symbolicznym miejscu, tak. Nie wiem, czy ktoś z was grał na Five City, ale tutaj kiedyś też była meta. Tutaj właśnie jest kółeczko, tu się zbiera metę, przerabia. No, na działce to jest 3032. I zaraz was zabiorę na kolejne zbieranie kolejnego narkotyku. Jeszcze nie wiem którego, za chwilę się dowiem. Dobrze, dojeżdżamy już na zbieranie koksu, który się nas znajduje na działce 5001, tutaj pomiędzy tymi, nie wiem, namiotami. Tutaj gdzieś powinien się znajdywać. O, tutaj się zbiera. Klikamy sobie E, no i się zbiera, tak? Naprawdę bardzo blisko są te miejscówki, bo tu jest zbieranie, tutaj jest przerabianie, więc sobie można to bardzo łatwo kontrolować. Więc teraz lecimy na kolejne miejsce, tak?
Teraz dotarliśmy na przeróbkę kokainy. Ja jeszcze kokainy nie mam przy sobie, bo dopiero robię przeróbkę, bo była bliżej. Przeróbka kokainy się znajduje na działce 4009, czyli bliziutko Dark Shopu. Nie jest to bardzo daleko, więc szybko można sobie dojechać, jakby się straciło klamkę, tak? Teraz pojedziemy na zbieranie kokainy. Całe szczęście, że wszystko tutaj na tym serwerze jest bardzo blisko siebie. I no za chwilę się tam znajdziemy, tak? Szybkie ucięcie i jesteśmy. No i dojeżdżamy już na ostatni narkotyk w tym filmie, czyli ekstazy. Znajduje się on tutaj w tym hangarze z GTA 5, obok wojska. Do niej dojeżdżamy, tutaj się dużo ludzi kręci, więc chyba oznacza to, że tutaj jest to najbardziej opłacalny narkotyk na serwerze, tak? Tutaj się go zbiera. Nie wiem, ile się czeka, z 30 sekund, 20. No i jak się ma ekstazy, to się bierze go na przeróbkę, na którą już was zabiorę. Dobrze, znajdujemy już się na kolejnym narkotyku, czyli przerabianie ekstazy. Znajduje się one tutaj za kamieniem. Trochę mi to zajęło czasu, żeby znaleźć. No ale znalazłem, tak? Tutaj jest nad wodą, więc bardzo, bardzo ciężkie miejsce do dojechania w ogóle, bo moim vanem to tutaj się stoczyłem prawie. Jeśli chodzi o zioło, to też wam pokażę, gdzie ono się znajduje i też na moim Discordzie to znajdziecie, ale niestety tam nie pojadę, bo nie jest to warte pokazywania, z racji tego, że cena zioła jest bardzo niska, tak? Więc na mapie wam po prostu przybliżę, ale nie będę tam jechał, bo to po prostu strata czasu i wydłuża filmik. Więc na mapie się wchodzi tutaj, gdzie się na Rapeseed. Tutaj jest zbieranie zioła, tutaj, tu gdzieś są te namioty i na działce, to nie jest działka, ale tutaj jest taki hangar i tutaj się przerabia zioło. Więc to by było tyle na zioło. No i też dziękuję za oglądanie filmika, tak, bo to już dobiega końca ten filmik z Adrenaliny RP. Jeśli chcecie kolejne filmiki z innych serwerów, to napiszcie w komentarzu, jaki filmik byście chcieli zobaczyć. No i również proszę Was o like, komentarz, no i subskrypcję, tak? Bo to bardzo wspiera mój kanał, no i produkcję więcej takich filmów, tak? Napędza to mój zapał do robienia takich filmów informacyjnych, gdzie są różne narkotyki i miejsca na innych serwerach GTA RP. Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym.